Jeszcze w tym roku miasto planuje wybudować trzy tzw. place aktywności ruchowej dla mieszkańców Bielska-Białej. Wydział Promocji Miasta oddaje do rąk czytelników nowe miejskie wydawnictwo. Skierowane jest zarówno do mieszkańców Bielska-Białej, jak i do osób przyjezdnych. Jeśli możemy, kompostujmy skoszoną trawę we własnym ogrodzie. Jeśli chcemy ją jednak oddać z innymi odpadami, postarajmy się wcześniej trawę przesuszyć. Proszą bielszczan osoby odpowiedzialne za miejski system odbioru odpadów komunalnych. Zasadniczy remont ulicy Grunwaldzkiej praktycznie zakończony. Drogowcy przystąpili do wymiany nawierzchni na ulicach Sixta i Słowackiego. Jeszcze w tym roku miasto planuje wybudować trzy tzw. place aktywności ruchowej dla mieszkańców Bielska-Białej. Plany budowy miejskich, ogólnodostępnych obiektów służących rekreacji i rozwojowi tężyzny fizycznej miasto ma już gotowe, ale realizacja jak zwykle zależy od ilości posiadanych środków. Te zaś miały pochodzić nie tylko z budżetu miasta, ale także z tzw. nowego rozdania środków unijnych. Tymczasem okazało się, że na pierwsze trzy place pieniądze znalazły się jeszcze w ostatnich, dostępnych funduszach starego rozdania. W ich ramach na początek w tym roku powstaną trzy obiekty, a być może rozpocznie się budowa i czwartego.
Tu będą trzy lokalizacje, te, które myśmy chcieli zrobić sami w następnych latach. Mianowicie lokalizacja tutaj przy Bohaterów Warszawy, tu po przeciwnej stronie rzeki Białej, w parku przy ulicy Skrzydlewskiego i przy ulicy Bartniczej na osiedlu Karpackim. Tam też no, Rada Osiedla wielokrotnie wzmiankowała o konieczności wybudowania czegoś takiego. I to będą place zabaw, siłownie zewnętrzne. I to jest ta pierwsza pula pieniędzy, tam jest 880 tysięcy. Natomiast otrzymaliśmy także na zadanie pod tytułem budowa strefy aktywności w Bielsku Białej. I tu z tego zadania będziemy realizować na ulicy Babiogórskiej cały duży kompleks za prawie pół miliona, taki zabawowy, treningowy. To będzie wszystko ogrodzone, monitorowane. I no jeśli pogoda tylko pozwoli, bo te pieniądze, no wczoraj chyba zostały podpisane ostatnie umowy w Katowicach. No te pieniądze no, są trochę późno, no ale myślę, że uda nam się taki zakres do 90% skończyć W tym roku, a jakieś nasadzenia, drobne rzeczy w przyszłym roku.
Planów jest więcej, z tego co widzę, mapa wygląda dosyć okazale, bo punktów jest sporo.
No w sumie myśmy planowali, no bo to trzeba planować, bo to są duże pieniądze. Planowaliśmy ponad w 27 lokalizacjach na terenie całego miasta ponad 33 obiekty. No kilka będzie, tak jak teraz mówiłem przed chwilą, wybudowane w tym roku i dokończone w przyszłym. Natomiast jeszcze mamy modernizację miejskich placów zabaw. Tutaj jedna z tych inwestycji będzie chyba zrealizowana do końca roku, chyba na osiedlu Mieszka I. Myślę, że będzie skończona. To też zależy od pogody. Natomiast mamy jeszcze z tych aktywnych przestrzeni, o których mówiłem, inne lokalizacje. Mamy ruch bez barier, na który dostaniemy środki unijne, to już raczej jest pewne. Tam jest 7 obiektów różnego typu, sportowych, rekreacyjnych, dla młodzieży, dla osób starszych. Także tych lokalizacji, tak jak mówię, w 27 punktach, ta mapa tutaj to obrazuje.
Wydział Promocji Miasta oddaje do rąk czytelników nowe miejskie wydawnictwo. Skierowane jest zarówno do mieszkańców Bielska-Białej, jak i do osób przyjezdnych. Różnorodne ciekawostki, tematy lekkie, ale często o zabarwieniu edukacyjnym i promocyjnym, trochę historii, ale też współczesność. Pismo do poczytania i obejrzenia. To główne cechy nowego wydawnictwa, które pojawi się nie tylko w miejscach publicznych, ale i być może w wielu bielskich mieszkaniach.
Znajdą w nim Państwo informacje dotyczące miasta, ale w ujęciu nieszablonowym, czyli jest to taki przekrój, czerpiemy trochę z teraźniejszości, trochę z przyszłości. Są tutaj opisane różne ciekawostki dotyczące miasta z różnych dziedzin życia. A więc mamy trochę mody, mamy trochę tego, z czego do niedawna słynęliśmy, czyli mały Fiat. Mamy coś dla dzieci, czyli studio filmów rysunkowych. Nie jest to taki typowy przewodnik i myślę, że każdy z mieszkańców miasta dowie się czegoś, o czym do tej pory nie słyszał. Założenie jest takie, że wydawnictwo będzie dystrybuowane w hotelach, ale również w kawiarniach i innych punktach użyteczności publicznej, nazwijmy to. Wydawnictwo zostało zrealizowane w ramach turystycznej inicjatywy klastrowej w Bielsku Białej.
Jeśli możemy, kompostujmy skoszoną trawę we własnym ogrodzie. Jeśli chcemy ją jednak oddać z innymi odpadami, postarajmy się wcześniej trawę przesuszyć. Proszą bielszczan osoby odpowiedzialne za miejski system odbioru odpadów komunalnych.
Tegoroczne lato jest ciepłe, ale i dość mokre. Zapominamy o tym, wsypując do kubłów z odpadami mokrą, skoszoną trawę, która jeszcze często przed odbiorem zaczyna w plastikowym pojemniku gnić, wydzielając dodatkowo nieprzyjemny zapach. Stąd prośba z ratusza i Zakładu Gospodarki Odpadami do mieszkańców o kompostowanie we własnym zakresie lub choćby wstępne przesuszenie trawy przed wrzuceniem do kubłów.
Sytuacja jest taka, że kompostownia, która przetwarza odpady mokre, i to jest nasz priorytet, oraz odpady zielone, w pewnych miesiącach, takich jak czerwiec, lipiec, sierpień, jest bardziej obciążona. Zostało to oczywiście przewidziane i tak i w zeszłym roku, tak w tym roku, zawsze latem tych odpadów zielonych jest więcej. Natomiast tylko w lipcu tego roku odpadów zielonych przywiezionych do ZGO było 25% więcej niż w czerwcu. A w czerwcu było prawie o połowę więcej niż w zeszłym roku w sierpniu. Także tu to pokazuje, jak znaczny skok jest przywożonej ilości trawy, a to niestety powoduje przejściowe trudności z przetworzeniem tej trawy, ponieważ jakaś dzienna przepustowość tej instalacji ma jakieś swoje granice. Dlatego Urząd Miejski na prośbę Zakładu Gospodarki Odpadami wystąpił z komunikatem do mieszkańców, aby ci mieszkańcy, którzy mają możliwość kompostowania i mają oczywiście taką wolę, kompostowali we własnym zakresie odpady zielone. Natomiast jeżeli ktoś nie ma możliwości kompostowania, to w tych trudnym okresie, kiedy jest gorąco, kiedy są opady deszczu i skoszona trawa zagniwa w workach, oczekując na odbiór, prosilibyśmy, żeby przynajmniej tą trawę przesuszyć trochę, żeby ona rozłożona poczekała do czasu, aż będzie termin odbioru i wtedy dopiero pakować ją do worków i oddawać. Bardzo to ułatwi przetworzenie tej trawy później w kompostowni. Oczywiście przypominamy jeszcze, że należy stosować bezwzględnie woreczki biodegradowalne i do gromadzenia odpadów mokrych, i do odpadów zielonych. Jest to niezwykle istotne ze względu na proces technologiczny w kompostowni.
Zasadniczy remont ulicy Grunwaldzkiej praktycznie zakończony. Drogowcy przystąpili do wymiany nawierzchni na ulicach Sixta i Słowackiego. Odcinek ulicy Grunwaldzkiej od skrzyżowania z ulicą Wyspiańskiego do 3 Maja jest już gotowy. Trwają jedynie roboty wykończeniowe. Tymczasem w ramach prac w tej części miasta Miejski Zarząd Dróg przystąpił do mniejszych remontów związanych z wymianą nawierzchni na sąsiednich ulicach Sixta i Słowackiego.
Jest to taki cykl robót, który rozpoczynamy w tej chwili już po zakończeniu, można powiedzieć, tych zasadniczych robót na ciągu ulicy Grunwaldzkiej. Osiągnęliśmy przejezdność, funkcjonuje nowe skrzyżowanie, czy rozbudowane skrzyżowanie z ulicą Wyspiańskiego. I w tej chwili przechodzimy do tych kolejnych ulic, których będzie taki remont nie tak w takim dużym zakresie jak ulicy Grunwaldzkiej. Praktycznie wymieniamy zniszczoną, zdegradowaną nawierzchnię ścieralną na ciągu ulic i Sixta, i ulicy Słowackiego.
Wcześniej te prace nasze zostały poprzedzone poprzez porządkowanie tych podziemnych urządzeń. Była tam akwa, było szereg różnego rodzaju wykopów i prac, które wcześniej były wykonywane. A teraz już mając otwarty ciąg ulicy Grunwaldzkiej przechodzimy właśnie do takiego krótkiego remontu, bo chcielibyśmy te prace zakończyć przy dobrej pogodzie już w przyszłym tygodniu. Jeżeli ta pogoda przeszkodzi, no to będzie to przesunięcie kilkudniowe, ale myślę, że to będzie właśnie krótkie. A uprzedzę tylko, że czeka nas kolejne utrudnienie na ciągu ulicy Piastowskiej, dlatego zależy nam na tym, żeby te wszystkie prace pokończyć. To będzie praca akwy, to będzie wymiana i uszczelnienie tego dużego kolektora, który znajduje się w ulicy Piastowskiej, więc tam też te utrudnienia, też te prace będą, one w którymś momencie będą powodowały to, że ulica Piastowska będzie na pewnych fragmentach jednokierunkowa, więc ten ruch automatycznie zostanie przeniesiony na te wyremontowane w tej chwili ciągi.